Dzień dobry, cześć, Mateusz Stypułkowski, witam Cię na moim kanale. To tu odpowiadam na pytanie, jak osiągać więcej w biznesie i w życiu. A dziś będziemy szukali odpowiedzi na pytanie, czy możliwym jest długie, szczęśliwe, pełne sensu życie. No i odpowiedź na tę zagadkę, jak może się wydawać, znaleźli Japończycy, bo nie wiem, czy wiecie, japońska wyspa Okinawa to jest wyspa, na której żyje najwięcej osób powyżej 100 lat. Jest tam najwięcej stulatków. No i teraz jak to jest możliwe, że na tej wyspie jest tylu długowiecznych ludzi? No i pytanie, czy ci ludzie, którzy tam żyją, są szczęśliwi? Może mają jakieś predyspozycje biologiczne, genetyczne, może klimatyczne do tego, żeby tak długo żyć, a może jest coś innego, co sprawia, że dożywają tak sędziwego wieku. Na to pytanie będziemy dzisiaj poszukiwali odpowiedzi. Ale zanim, to taki mały disclaimer. Chciałbym Cię teraz odesłać do wystąpienia na TEDxie Roberta Waldingera, czyli dyrektora bardzo ciekawych badań naukowych prowadzonych przez Uniwersytet Harvarda. What Makes a Good Life? Tak się nazywają te badania. Jeżeli to wpiszesz w YouTube, to ten film ci się wyświetli. Polecam Ci go, bo to są niezwykle fascynujące badania naukowe. Wyobraź sobie, że Harvard prowadzi badania naukowe już od 75 lat, a Robert Waldinger jest czwartym dyrektorem tychże badań. No i co oni badają? Badają, co sprawia, że ludzie mają poczucie szczęścia w życiu. Badawczą próbą było 900 mężczyzn, którzy byli zakwalifikowani do tego badania w wieku 19 lat. No i przez 75 ostatnich lat co roku wysyłano im ankiety, prowadzono wywiady z nimi, ale też z ich otoczeniem, badające poczucie szczęścia w życiu. No i teraz pytanie do ciebie, jak myślisz, czy jest jakiś magiczny czynnik, który sprawia, że ludzie deklarują, że mają szczęśliwe życie? Czy są to A. Pieniądze, B. Władza, C. Może coś innego? Jest to coś zupełnie innego. A co? No, sprawdź sam w tych badaniach. Powiem jedynie tyle, że obecność i relacja z drugim człowiekiem jest tutaj nie bez znaczenia. No dobrze, ale teraz wróćmy do Okinawy i do naszych szczęśliwych, długowiecznych Japończyków. Ikigai. Iki to życie. Gai to powód, sens. Ikigai, sens życia. Ikigai to japońska filozofia, którą praktykują Japończycy i ona jest jednym z sekretów tego właśnie pełnego satysfakcji, długiego i szczęśliwego życia. Jak sama nazwa wskazuje, jest to wolne tłumaczenie, żebyśmy dożyli długiego, szczęśliwego życia, potrzebny jest sens. I teraz jak ten sens odnaleźć? Filozofia IKIGAI opiera się na 5 filarach i teraz Ci o nich opowiem. Filar pierwszy. Zaczynaj od rzeczy małych. Szczególnie wtedy, kiedy chcesz osiągać rzeczy wielkie. Jak to możliwe? Japończycy wyznają coś, co nazywa się kodawari, czyli to jest długotrwałe pracowanie nad swoim projektem, nad swoim dziełem życia, nad swoją profesją. Koncentracja na rzeczach małych oznacza to, że w krótkim horyzoncie czasu wyznaczamy sobie małe mikrocele i powoli je realizujemy. I tak jak piramida Cheopsa złożona jest z ziarnek piasku, tak te wielkie dzieła, wielkie biznesowe projekty, wielkie życiowe przedsięwzięcia również składają się z mikroprocesów. Koncentracja na małych rzeczach sprawia, że nie czujemy wielkiego napięcia, kiedy podchodzimy do jakiegoś projektu. Dlatego koncentracja na małych krokach, na małych projektach na początku, dawanie sobie dużej swobody czasowej, jest takim pierwszym filarem tej filozofii japońskiej. Kodawari pojawia się, kiedy realizujesz coś rdzennie twojego. Jest to tożsame z tym, czego ty potrzebujesz, a nie z tym, co prognozujesz, że może potrzebować od ciebie rynek. Więc kodawari pojawia się zawsze wtedy, kiedy realizujesz jakąś swoją pasję, kiedy pracujesz z natchnieniem, z pełnym zaangażowaniem, a ta praca daje ci powody do radości i do dumy. Natomiast niekoniecznie oznacza to robienie czegoś wzniosłego, wiekopomnego. Dla Japończyków kodawari bardzo często kojarzy się na przykład z uprawą roślin, pielęgnacją ogrodu, rzeczami tak blisko natury. Filar drugi. Uwalnianie siebie. Uwalnianie siebie rozumiane jako dostęp i pełna akceptacja do wszystkich twoich emocji. Do wszystkich. Do tych przyjemnych i do tych nieprzyjemnych. Bo przypomnę tylko, że nie ma dobrych, złych, pozytywnych, negatywnych emocji. Każda emocja ma swoją funkcję, więc w uwalnianiu siebie chodzi nam o to, abyśmy bez wstydu, bez obciążenia psychicznego mieli dostęp do pełnego odczuwania każdej z tych potrzebnych emocji. Nie oznacza to jednak długotrwałego przebywania w stanach emocjonalnych, takich jak na przykład stan lęku czy stan wstydu, które odbierają nam kreatywność, wiarę w siebie i ten drive do przodu. Chodzi o to, abyśmy w danym momencie odczuwali pełnię emocji, adekwatność tych emocji, żebyśmy nie zamykali się w jakimś naszym takim schemacie emocjonalnym, tylko żebyśmy mieli właśnie bez wstydu dostęp do pełnej palety naszych emocji. Jeżeli czujemy się źle, jeżeli jesteśmy smutni, to nie wstydźmy się tego, bo to nic złego. Jeżeli czujemy lęk, to nie wstydźmy się tego, nie chowajmy tego, nie próbujmy tego przytłumić innymi głośnymi wydarzeniami, rozrywką, tylko po prostu przeżywajmy te emocje. Pozwólmy im przez nas przepłynąć. To również oznacza dostęp do pełnej radości, do poczucia dumy z siebie i takiej beztroskiej, dziecinnej szczęśliwości. No bo kiedy pracujesz nad czymś rdzennie twoim, to poczucie szczęśliwości, radości, beztroski może się pojawić i bardzo dobrze. Będzie nam chodziło o to, żeby pojawiało się jak najczęściej. Filar trzeci. Trwanie i harmonia, albo trwanie w harmonii. Jest to ponowne zwrócenie uwagi na pracę w długim horyzoncie. Jest takie powiedzenie, które bardzo do mnie trafia, że przeceniasz to, co możesz zrobić jeden rok, ale prawdopodobnie nie doceniasz tego, co możesz robić przez 10 lat, co możesz osiągnąć. I tutaj Japończycy właśnie na to zwracają uwagę. Jest to orientacja na długofalowe działanie, na pewną konsekwencję w działaniu, ale na działanie harmonijne, niekoniecznie okupione wyrzeczeniami, stresem, jakimiś traumatycznymi doznaniami, tylko na działaniu w pełnej harmonii ze światem, ale też ze swoim stanem emocjonalnym, o czym mówił poprzedni punkt. I teraz zwróć uwagę, jak mocno, jak diametralnie jest to różne od orientacji naszego zachodniego kręgu cywilizacyjnego, gdzie premiowane są przede wszystkim wizjonerskie, innowacyjne projekty. Zobaczmy nawet na pole mojej branży, czyli fundusze unijne. Fundusze unijne są tak sparametryzowane, żeby maksymalnie gratyfikować innowacyjne projekty, czyli dziesiątki, a czasami setki milionów złotych są przelewane do firm i organizacji, które prowadzą badania naukowe nad jakimiś rzekomo innowacyjnymi technologiami. Ale w mojej ocenie jest to czysta hipokryzja, no bo oczywiście nie podcinam naszej Europie skrzydeł, ale szansa na to, że naprawdę coś rewolucyjnego wynajdziemy na skalę świata, jest bardzo często niewielka i często te projekty są naciągane tylko po to, żeby właśnie pozyskać te środki. W Chinach, w Stanach prawdopodobnie już dawno zostało to wymyślone. Tymczasem nie ma w ogóle środków unijnych na takie organiczne działania pierwszej potrzeby. Jeżeli chcesz do swojej firmy na przykład kupić sobie nową stronę internetową albo postawić platformę e-commerce, platformę B2B, wiesz, takie fundamentalne rzeczy i potrzebujesz na to 100 tysięcy, a nie 100 milionów, no to takich środków nie ma dzisiaj w Unii Europejskiej. To jest ogólnie, uważam, ogromna dysfunkcja, pewnego rodzaju taki mismatch, takie chybienie, no ale charakteryzuje to, jak my w Europie postrzegamy wysokowartościowe projekty, że chcemy te projekty innowacyjne, rewolucyjne, które z dnia na dzień przeniosą nas do innej ligi w biznesie, innego poziomu gospodarczego, a takich projektów w skali roku ile jest w całej Polsce? Kilka, a kompletnie nie orientujemy się i nie doceniamy takiej organicznej pracy long term, która zakłada cały czas ulepszanie swojego procesu i produktu.
Punkt czwarty, filar czwarty to drobne przyjemności, które mogą dostarczać nam sporo radości, pod warunkiem, że je oczywiście zauważymy. No i jeżeli każdego dnia budzisz się rano, możesz oddychać i żyć, to doceń to, bo nie każdy tak ma. Jeżeli masz dostęp do wody pitnej, do jedzenia, masz dach nad głową i masz jakieś minimalne oszczędności na poziomie kilkuset dolarów, to doceń to, bo jesteś w grupie 20% ludzkości, która ma ten ogromny przywilej. Jeżeli pod hasłem mama i tata w twojej książce telefonicznej po wybraniu numeru ktoś odpowie, to doceń to, bo nadal jesteś w grupie ekskluzywnych posiadaczy rodziców. Więc jesteśmy otoczeni wieloma pięknymi wartościami, których na co dzień kompletnie nie doceniamy, no bo żyjemy w tym konsumpcyjnym świecie zorientowanym na pieniądze, teraz przede wszystkim przez social media na sławę, ale mamy wiele rzeczy, których nie doceniamy, które na co dzień budują nasz dobrobyt i dobrostan, ale je pomijamy. I to jest trochę paradoks, bo z jednej strony żyjemy w najbogatszych czasach w historii ludzkości, z drugiej strony jesteśmy cywilizacją, która jest najbardziej niezadowolona, jest najbardziej depresyjna. I dlaczego tak się dzieje? Będę odsłaniał kulisy tego zjawiska w kolejnych odcinkach. Natomiast dzisiaj potrzebujemy tego, zgodnie z filozofią IKIGAI, żeby zorientować się, co już mamy, żeby być wdzięcznym za to, co już mamy i często te małe rzeczy mogą być powodem do ogromnej radości. Kiedy to nagrywam, jest marzec, piękna pogoda, słońce świeci. Wyjdź dzisiaj na zewnątrz, nabierz łyk świeżego powietrza przez nos, zrób głęboki oddech, zobacz, jak jest pięknie dookoła. Living the life. No i punkt piąty, filar piąty filozofii IKIGAI to tu i teraz. I jest to umiejętność bycia tu i teraz, pełnej uważności, pełnej obecności w tym, co robisz, która jest niezbędna do tego, żeby wszystkie poprzednie filary zrealizować. Obecność, pełne zaangażowanie przy pełnej świadomości w to, co robisz. Jeżeli z kimś rozmawiasz, to bądź obecny, nie scrolluj telefonu. Jeżeli jesz, to skoncentruj się na tym, jak przeżuwasz ten pokarm, żeby móc poczuć wszystkie smaki, tekstury i konsystencję tego pokarmu. Bądź obecny, bo uważność jest drogą do wysokiej jakości. No i teraz tutaj taka mała podpowiedź. Uważność jest jak mięsień, to znaczy, że ona działa i rozwija się tylko kiedy trenujesz i kiedy jej używasz. A jak ją trenować? No to Kilka prostych rzeczy. Poranna lub wieczorna medytacja prowadzona. Na YouTubie masz mnóstwo filmików prowadzonej medytacji, na przykład kanał Chodź na słówko, mogę Wam go serdecznie polecić, albo Klaudia Pingot, która ma też świetnej jakości prowadzone medytacje. Trwają one 10-12 minut. Każdego dnia przynoszą niesamowite efekty w uspokojeniu swoich myśli. Kiedy masz na przykład lawinę myśli o poranku albo wieczorem nie możesz zasnąć, taka medytacja może być bardzo potrzebna. Wszystkie praktyki mindfulness, czyli na przykład spacer, ale taki spacer, gdzie idziesz do parku, obserwujesz otoczenie, wsłuchujesz się w dźwięki, przeżywasz, doświadczasz wszystkimi zmysłami to, co cię otacza. Jesz jedzenie właśnie, koncentrując się na smaku, zapachu, konsystencji. Wszystko, co robisz, robisz ze świadomością. Techniki oddechowe, koncentracja na oddechu i przyglądanie się temu, jak przepływa przez twoje ciało życiodajne powietrze. To wszystko jest praktyka uważności, której trening będzie miał ogromny wpływ na to, jak uważny jesteś również w ciągu całego dnia. Więc nie odpuszczaj tego treningu. Ikigai nie jest materialnym, stałym doznaniem czy doświadczeniem. Jest to zjawisko ulotne, które powinniśmy próbować wygenerować, próbować je złapać i uchwycić. I możliwe jest zarówno w kontekście pracy indywidualnej, ale ikigai występuje również w społeczeństwach i grupowo. I właśnie ci Japończycy na Okinawie mają taką bardzo ciekawą praktykę, że w wieku emerytalnym, żeby utrzymać swoją kondycję fizyczną, intelektualną, żeby być zaangażowanymi społecznie i czuć, że są do czegoś potrzebni, co prawdopodobnie trzyma ich przy życiu, zawiązują mikrospołeczności, które realizują jakiś istotnie społeczny cel. I teraz, co ciekawe, jak oni identyfikują istotny społeczny cel? Na przykład pielęgnując rośliny, pielęgnując zieleńce miejskie albo jakąś przestrzeń ogólnie dostępną. W ten sposób dają swój wkład do społeczeństwa. Piękne, prawda? Ikigai nie jest też czymś takim, co nie będzie się zmieniało na przestrzeni twojego życia. Będzie się zmieniało. Twoje ikigai będzie w różnych przestrzeniach, w różnych czynnościach, w różnych wartościach, no bo doświadczasz, przeżywasz różnego rodzaju życiowe historie. Zmieniasz swój status społeczny, materialny, duchowy, emocjonalny, społeczny w kontekście posiadania dzieci, rodziny i to wszystko z czasem ulega zmianie. Twoje wartości ulegają zmianie, twoja percepcja rzeczywistości, światopogląd, to wszystko ulega zmianie. Więc naturalne, że jeżeli się rozwijasz, to ten ikigai będzie w innych miejscach. Z wiekiem będzie uchwytny w innych obszarach twojego życia i jest to całkowicie zrozumiałe. Ważne natomiast, żebyś ze świadomością podążał za tym, gdzie twoje ikigai jest zlokalizowane.
No dobrze, ale my tutaj mówimy również o biznesie, nie tylko o filozofii życia, chociaż dla mnie jedno z drugim łączy się nierozerwalnie. No to czy możemy filozofię IKIGAI zaimplementować do naszych działań zawodowych? No bo w pracy spędzamy albo połowę, albo przynajmniej, jak ktoś mniej pracuje, 1/3 swojego życia. No i teraz bardzo trudno sobie wyobrazić, że możesz mieć szczęśliwe życie w połowie, a w połowie być nieusatysfakcjonowany ze swojej pracy. Jeżeli twoja praca nie przynosi satysfakcji, nie spełniasz się tam, nie realizujesz, jesteś zdemotywowany, wypalony, to <laughs> nie będziesz miał po prostu szczęśliwego życia. No i teraz to jest niby bardzo oczywiste, ale jak wiele osób, nawet z grona mojego najbliższego otoczenia biznesowego, prowadzi firmy, czy pracuje w firmach, gdzie nie czują się dobrze, czują się dojechani, wypaleni, przebodźcowani, ale nie zmieniają tego, no bo mają kredyt, mają jakieś inne zobowiązania, nawet nie próbują podjąć innych aktywności, żeby dać sobie szansę na zmianę. No ale jeżeli nie zmienisz siebie, to nic dookoła ciebie się nie zmieni. Teraz przyjrzyjmy się, w jaki sposób filozofia IKIGAI może pomóc ci zidentyfikować to, co możesz robić zawodowo i czuć z tego satysfakcję i głęboki sens, no bo to ten sens daje nam poczucie radości. IKIGAI pojawia się, kiedy odpowiesz sobie na 4 fundamentalne pytania. Pytanie pierwsze. Co kochasz robić? Czy są jakieś czynności, jakieś zadania, jakieś projekty, jakieś, nie wiem, elementy twojej pracy, w które naprawdę sprawiają ci przyjemność? Jeżeli tak, zidentyfikuj, napisz sobie to na karteczce, co to jest. Pytanie drugie. W czym jesteś dobry? To znaczy, nie w czym wydaje ci się, że jesteś dobry, bo mama ci kiedyś powiedziała, że pięknie malujesz, tylko czy masz jakieś takie obiektywne przesłanki, dowody na to, że jesteś w czymś dobry? Na przykład jakieś wyniki testów, jakieś projekty, które są zrealizowane i się dobrze skeszowały, wysokie wyniki sprzedażowe, opinie innych ludzi, badania na ten temat. Wiesz, no jakieś obiektywne przesłanki, które mówią ci, tak, jesteś w tym dobry. W dzisiejszych czasach praktycznie wszystko można zmierzyć i policzyć, dlatego zidentyfikuj, czy to, co kochasz, jesteś w tym dobry. Generalnie tak to działa, że poziom mistrzowski, wybitny możemy osiągnąć tylko w tym, co lubimy i kochamy robić, więc to powinno być skorelowane. To było drugie pytanie. Pytanie trzecie. Czego potrzebuje świat? Czy to, w czym jesteś dobry, to, co kochasz, jest gdzieś społecznie potrzebne? Albo może jest praca, w której ta konkretna umiejętność, ta właściwość sprawi, że znajdziesz to poczucie sensu, że ludzie będą mówili, ok, chcemy tego, potrzebujemy tego, to jest nam potrzebne do rozwiązania jakiegoś problemu albo do zaspokojenia jakiejś potrzeby, potrzeby piękna, potrzeby spokoju, czegokolwiek. Musisz to zidentyfikować. Czy ludzie i świat potrzebują tego, w czym jesteś dobry i co kochasz.
I pytanie czwarte, czy jest ktokolwiek, kto może ci za to zapłacić, a raczej ile mogą ci za to zapłacić? No bo jeżeli twoją pasją jest malowanie, no to samo w sobie malowanie do szuflady nie sprawi, że będziesz za życia dobrze opłacanym artystą, więc należy teraz zrekrutować wszystkie twoje zasoby, żeby powiadomić o tym świat i sprawdzić. No i teraz tak, o ile dwa pierwsze pytania, co kochasz i w czym jesteś dobry, to są takie pytania wewnętrzne, które możesz sobie sam sprawdzić i one nie wymagają jakiejś wielkiej odwagi czy wielkiego wysiłku. O tyle pytanie, czego potrzebuje świat i czy jest ktoś, kto ci za to zapłaci, ile może ci za to ten świat zapłacić, to są pytania, które wymagają ekspozycji właśnie na rynek. Więc w pierwszej części to praca wewnętrzna nad samym sobą, budowanie jakiegoś projektu, pomysłu, ale drugi element to jest wylanczowanie tego projektu na rynek, co wiąże się z wysiłkiem, dyskomfortem, poczuciem wstydu, niepewności i całym szeregiem tych nieprzyjemnych doznań i doświadczeń, które być może się pojawią, a być może nie. Bez względu jednak na to, jakie emocje ci towarzyszą, będzie konieczność poddania się ocenie temu tak zwanemu rynkowi, który zweryfikuje, czy to, co chcesz mu dać, jest rzeczywiście potrzebne i rzeczywiście ktoś ci za to zapłaci. I teraz diagram IKIGAI wygląda w następujący sposób. Jest to wizualizacja czterech nachodzących na siebie okręgów, czyli okręg pierwszy, co kochasz robić, okręg drugi, w czym jesteś dobry, okręg trzeci, co jest potrzebne światu, okręg czwarty, ile świat ci za to zapłaci. I teraz jak te wszystkie cztery okręgi nałożymy na siebie, to ta przestrzeń, która jest między czterema okręgami, to jest twoje IKIGAI. Odnalezienie tego IKIGAI będzie taką kwintesencją twojej pracy zawodowej, na którą prawdopodobnie powinieneś się orientować. No i teraz tutaj kilka takich trudnych do przyjęcia elementów, bo czasami coś, co kochasz robić, nie jest potrzebne światu, więc no albo świat ci to nie zapłaci, albo będziesz musiał naprawdę wymyśleć jakąś niespodziewaną formę, jak to robić, żeby świat za to ci zapłacił. Więc niektórych po prostu pomysłów nie da się zmonetyzować, niektórych pasji nie da się zmonetyzować, albo form realizacji tychże pasji nie da się zmonetyzować. Teraz to jest twoja w tym głowa, żeby wymyśleć, czy to, co kochasz robić, jest możliwe do skaszowania, albo zapytaj o to rynek, bo bardzo często jest tak, że my nie wierzymy, że na naszej pasji, na naszym hobby, na czymś, co kochamy, możemy zarabiać, albo wydaje nam się to jakieś nieetyczne, jak to jest możliwe, że możemy coś robić z wielką przyjemnością i jeszcze na tym zarabiać. Tymczasem tak właśnie z wiarą w to, co kochamy, powstają wielkie projekty i takich projektów Ci właśnie życzę. Podsumowując, jeżeli chcesz dożyć sędziwego wieku, ponad 100 lat, w poczuciu szczęścia, To musisz odnaleźć IKIGAI, czyli coś, co jest sensem twojego życia. Odnajduj je w rzeczach małych, ale szczególnie zwróć uwagę na to, kim się otaczasz i jakie relacje budujesz z ludźmi, którymi się otaczasz, bo silne relacje, niezakłócone relacje są fundamentem do budowania IKIGAI. Zorientuj się, co kochasz robić i czy potrafisz na tym zarobić, czy możemy te dwa elementy połączyć. I przygotuj się, że wszystko, co wielkie, zaczyna się od orientacji na małe rzeczy, a horyzont czasu do ich realizacji powinien być długi, 5-10-letni, a niekoniecznie, tak jak w Europie, jakiś rewolucyjny. Jestem bardzo ciekawy, czy ta filozofia z tobą rezonuje. Ja sam zafascynowany tą japońską filozofią życia, bo uwielbiam kulturę japońską. Trenowałem przez 15 lat judo, czyli sport walki wywodzący się z Japonii. Udałem się na warsztaty IKIGAI, które miały taki tytuł W poszukiwaniu szczęścia i satysfakcji. I dla mnie jest to bardzo duża podpowiedź. Jestem ciekawy, czy dla ciebie też jest to wartościowe i interesujące. Będę wdzięczny za komentarz, za subskrypcję. Na tę chwilę bardzo ci dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!